Siemaneczko, witam was kolejnego dnia zmagań, w kolejnym vlogu oczywiście. Właśnie sobie robię obchód, patrzę, czy wszystko jest ok. Wydaje się, że jest ok. Plomba jest, kłód, kłódka jest, to jest najważniejsze. Mietka zostawiam na parkingu, idę na małe zakupy, bo tutaj jest niedaleko netto. Także jeszcze jakieś owoce sobie dokupię. A na parkingu, tak jak widać, już pustki. Wczoraj przyjechałem tu, tutaj mówię, ostatnie miejsce na farcie. Jak muszę ktoś wyjechać na nocne czuwanie, bo nie wierzę, że ktoś pierwszą rajkę zostawi wolną. Niemożliwe praktycznie. Dobra, słuchajcie, wykręcona dziewiątka, zakupy coś tam małe zrobione, jakieś owocki i można powoli wyjeżdżać. cztery trzydzieści jazdy. No dzisiaj pójdę, chyba nie będę szedł na dychę. Zrobię sobie normalnie dziewięć godzin jazdy. Pod tę dziewiątkę się pod, podstawię na kolejną dziewiątkę. Teraz już o dziewięć piętnaście, no ale zrobię dziewiątkę. Jutro coś tam na rano niby jest. Na początku było między dziesiątą a jedenastą, a teraz się okazuje, że dziewiąta trzydzieści coś jakiś tam slot jest. No nie wiem, zobaczymy, co to będzie. A tam jakie cwaniaczki, zobaczcie, kurczę. Droga zamknięta, cyk. No dobra miejscowa, powiem wam. Pod samym autohofem. Ale słońce daje. No. Dobra, słuchajcie, co? Wyjeżdżam. dziewięćset szesnaście kilometrów mam stąd do celu. A parking, jak widzicie, już kilka razy tutaj na nim stałem. Tak w ogóle to jaka fajna pogoda dzisiaj jest. piętnaście stopni, jedenasta dwadzieścia pięć.
Po dwustu skręć w prawo.
No.
Następnie pojedź drogą ekspresową.
Całkiem, powiem wam, pogoda w porządeczku.
Skręć w prawo. Następnie pojedź drogą ekspresową.
Połaziłby gdzieś, ale tutaj z tego hofa to za bardzo nawet nie ma gdzie wyjść. Nie ma jak wyjść, w sensie nie ma żadnych chodników i tak dalej, i tak dalej. Wyjście by było ciężkie, no ale podejrzewam, że dla chcącego nic trudnego. Dokładnie tak. Nowy dzień pracy się zaczął od jazdy po autostradzie. Ha, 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 jak ja to lubię. U, dwieście czterdzieści kilometrów prosto. Proszę bardzo, to mi się podoba. To jest dobry dzień, to będzie dobry dzień, to się dobrze rozpocznie. Mam nadzieję, że tylko korków nie będzie. Wczoraj chciałem też przejechać dwie zwężki, która jest jedna tutaj zaraz jak się kończy dziesiątka, jak się kończy ring, jest zwężka taka kurde naprawdę konkretna i chciałem ją przejechać, bo tam dzisiaj na pewno jest korek. I druga zaraz jest, jak się wjedzie na dwójkę, też jest taka dosyć długa zwężka i też chciałem ją zrobić. Zrobiłem, no ale wiadomo, to nie jest koniec, koniec listy zwężek, bez przesady. Jeszcze coś tam będzie. A więc e, No, więc zobaczymy, jak to będzie szło. Kiedyś pamiętam, że jak jechałem z tym ładunkiem, też stałem właśnie tu na tym autohofie, a później stałem, kurczę, w Belgii. No, takie były korki. Jakbym to załadował w sobotę, no to w niedzielę bym na pewno stał gdzieś tutaj w Niemczech, no bo byłby zakaz. No i pewnie jak ten zakaz się chyba kończy o dwudziestej drugiej, to pewnie w nocy jechał, żeby tam być na rano, czy jakoś tak. I, i słuchajcie, no inna sytuacja by była, nie? Teraz jest, mamy wtorek. Tych ciężarówek naprawdę jedzie mnóstwo. Wczoraj bynajmniej jechało, a na pewno tutaj dzisiaj będzie kontynuacja. I tylko jakaś, jakieś zdarzenie na drodze i mamy kaszanę. No zobaczymy, no. Nie zakładam, żebym wszedł dzisiaj na dychę, że zrobię dzisiaj ile się da w te dziewięć godzin i, i tyle, nie? Żeby już nie przedłużać kolejnej czterdziestki piątki. No trochę mija się z celem. Jeśli jest termin, żeby być w miarę wcześniej, no to przedłużanie nie ma sensu. Akurat w tych kilometrach, nie? W końcu to słońce zaszło gdzieś za jakąś chmurę i nie razi tak. Miałem się do was już wcześniej odpalić, ale cały czas pod słońce jechałem. Kurde, tak niewygodnie się jedzie pod słońce, a tym bardziej się nagrywa, tak nie lubię nagrywać pod słońce, że szok. No oczywiście, jak mogło być inaczej, padła bateria w poprzednim ujęciu. Chciałem zrobić wam aktualizację tego stanu, jaki jest, a padła bateria. Dzisiaj przez cały dzień wyprzedzanie i wyprzedzanie. Masakra. O, tutaj budują wiatrak. Skrzydła już stoją na jakichś stojakach. I zaraz będzie ładował energię. Wytwarzał prąd. Aha. Kurde, tu jest. Już te parkingi tam widzę, że jeszcze są jakieś miejsca, ale tu już widzę, że jest lipa. Już za dupami stoją. Pięknie, pięknie. A gdzieś tutaj zaraz czterdzieści pięć tylko muszę zrobić. I tyle. W ogóle osiemdziesiąt trzy kilometry, średnia prędkość. Ile ja się dzisiaj musiałem wyprzedzać, żeby to wszystko osiągnąć, to jest szok. Gdybym nie wyprzedzał, na pewno bym nie zrobił trzysta trzydzieści kilometrów, tak jak teraz, a zrobiłbym gdzieś z dwieście pięćdziesiąt, pewnie coś koło tego. Taki, taka kurde różnica. A why, czemu, o, co tu się czeka, co tu się dzieje, dlaczego wszyscy poszli na lewy i jeszcze migają? A jakiś korek? Jak zwykle coś się kuźwa Coś się kuźwa dzieje już. Naprawdę, dzisiaj ciężki dzień jest. Masa transportu idzie, masa. Jestem ciekaw, gdzie ja w ogóle przed tym Paryżem stanę. W ogóle mam pięćset osiemdziesiąt sześć kilometrów do celu. Też nie, nie za mało. Jest co robić. A ja muszę już pauzę zrobić. Później nie będzie gdzie. Spalanie dzisiaj dwadzieścia jeden i cztery. Ale lekko jest chyba pięć ton, to, to dlatego tak mało. Dobra. Nie rozgaduję się, widzimy się już na parkingu. Dobra, jestem, znalazłem elegancko rejeczkę, tu obok mnie jeszcze również jest wolna. Piję kawusie, robię czterdzieści pięć i jadę dalej. Pół godzinki jeszcze miałem jazdy, dwadzieścia dziewięć minut dokładnie. I później cztery i pół i fajrant. Taki jest plan. Co miało być wykręcone, to zostało wykręcone. I jedziemy dalej. Zobaczcie, jakie sobie, jakie tu gabaryciki stoją, proszę państwa. Aha. Mają co robić. Te gabaryty to według mnie, no może jest lepiej płatna praca, no bo pewnie tam więcej się zarabia, ale większe wymagania, więcej trzeba się narobić. Trzeba to po prostu chcieć robić, bo jak ktoś tego nie będzie chciał robić, to będzie się tylko męczył. Ja na tych chłodniach to powiem wam szczerze, że no zawsze chciałem jeździć, nie? Zawsze, znaczy rozważałem opcję kontenery, tak? Rozważałem tą opcję, żeby pójść na kontenery, żeby jeździć do portów. To mnie najbardziej jarało, nie? Jak robiłem prawko, mówię, nie, no będę z kontenerami jeździł nad morze do portu, ewentualnie tam właśnie do e, Hamburga. No, myślałem nad tymi kontenerami, ale później tak po głębszej analizie mówię, kurde, chłodnią też bym chciał jeździć. I wiele osób mi to odradzało. Adrian, trzeba będzie pilnować tej temperatury i tak dalej, że to uciążliwe. Mm. A ja cały czas myślałem, kurde, no chcę to, chcę tę, tą chłodnią, chcę tą chłodnią, nie? Jakby wcześniej jeździłem na busie na plandece, no i z tymi pasami latania, kurde, jak mnie to denerwowało. Jak mnie denerwowały te pasy, kurde. Jeszcze jak jest, wiecie, fajne lato, cieplutko, można sobie elegancko po-, podziałać, tak? Jak jeździłem właśnie w kółkach na Hiszpanię, to wiecie, w Hiszpanii cieplutko, praktycznie zero deszczów i tak dalej, spoko. Problem się pojawiał wtedy, kiedy była to zima, trzeba było gdzieś, kurde, w śniegu, w deszczu, w jakiś plucha, brud, syf, ładować to, to było najgorsze, nie?
Tego nie lubiłem i tak sobie pomyślałem, że kurde, mnie już to denerwuje na plandece na busie, nie? A co dopiero jak ja się przesiądę na duże i bym wsiadł na plandekę. Ale bym tam dawał, nie? A wiadomo jak to jest. Deszcz, nie deszcz, śnieg, nie śnieg. Robić trzeba. Nieraz tam widzę kierowcy poubierani w te przeciwdeszczowe takie płachty i tak dalej. Jezu kochany. No nie chciałoby mi się, naprawdę. Ja wiem, że są kierowcy, którzy nienawidzą chłodni i nigdy by nie pojechali z chłodnią i tak dalej. No ale ja bym nie dał rady na plandece. Znaczy, rady. Radę to bym dał, tak? To żaden problem. Tylko po prostu męczyłaby mnie ta praca. Denerwowałbym się i zawsze myślałem właśnie, albo kontenery, albo chłodnia. Robota na izotermie, znaczy no wiecie, tak jak jeżdżą te Primy, Amazony i tak dalej. No fajna robota, nie? Jeszcze jak masz roletę z tyłu, podjeżdżasz, pyk, roletka do góry, pod rampą i wywalone, nie? Ale jakoś tak nigdy nie byłem do tej roboty przekonany, nie wiedziałem jak to z tymi ładunkami. Ja też, wiecie, ja, widzicie moją specyfikację pracy, nie? Ja, ja się w tym spełniam. Ja mam dzisiaj załadunek, nie wiem, w Hiszpanii, jadę sobie do Francji, później z Francji gdzieś tam indziej jadę i tych kierunków jest po prostu dużo, nie? A w takich Amazonach, no to raczej po stałych magazynach się jeździ, po stałych punktach i, i nie ma tej takiej różnorodności, jeśli chodzi o kierunki, o magazyny i tak dalej, i tak dalej, więc chyba no do tego też te, te, ten rodzaj pracy mnie nie odpowiada. Ale kolejna, o tam właśnie pojechało też te D P D, to są te mm, B D F-y, o. No to też ciekawa robota, tylko że znowu te B D F-y, e, przemianka tych kontenerów i tak dalej. No nie wiem, ja jestem chyba zbyt leniwy. Ja nie chcę nikogo tutaj teraz jakby od, od tych zawodów odciągać, nie? No bo nie chcę, nie chcę się tutaj poróżnić z kimś, ale, ale no mówię, no w mojej kwestii to akurat tak nie bardzo, nie? Leżało. Mówię, a, frigo to frigo. Drzwi otwierasz, pyk, pyk. Wiadomo, też czasami te paletki trzeba przerzucić. No i kolejna rzecz, czasami też są jakieś tam załadunki, rozładunki, przy których trzeba popracować. No ale to zazwyczaj wiecie, dostajecie jakiegoś elektrycznego paleciaka i tam pochodzicie sobie najwyżej, co nie? Nie mówię, że i takim z-, zwykłym paleciakiem a czasami nie trzeba rozładować, bo nieraz pojechałem gdzieś i dali mi takiego pompowanego wariata. No ale co poradzisz? No trzeba czasami, nie?
Czasami po prostu trzeba. Kurde, żeby osobówki wyprzedzać, to już jest naprawdę czasami dramat, ale dzisiaj wyprzedziłem z piętnaście, albo i lepiej tych osobówek. Niestety potrafią się ciągnąć niemoty. O, no tu jeszcze jakiś chyba korek się coś wydarzył. Co, co? O co tu chodzi? Widzę, tak się wszystko zwolniło. Nie, może się wydawało. No, także robota na chłodni mi najbardziej odpowiada z tego wszystkiego. Bo szkoda, że jeżdżę tak głównie po tej... No, nie pojawiają się nowe miejsca, nie? Chciałbym pojechać na Finlandię. Ostatnio nawet miałem ładunek na Finlandię, ale niestety to był tylko przerzut, taki w sensie do Polski. I ktoś inny to później wiózł. W cel właśnie finalnie leciało to do Finlandii. A chciałem pojechać, zobaczyć co tam, jak tam wszystko to wygląda. To jest taki dla mnie dziki kierunek, jeszcze nigdy tam nie byłem. No, Turcja mnie ciekawi. Ostatnio też poszukałem trochę roboty na Turcję, żeby gdzieś może pojeździć w tamte kierunki. E, Turcja. No, w ogóle po bałkańskich krajach bym pojeździł. Jakaś Chorwacja. Na Chorwacji podobno jest mało roboty, ale też bym pojeździł, jakby było. Albania. Fajnie by było w tamte kierunki pojeździć, ale no mówię, nie trafia mi się, a też ciężko znaleźć jakąś taką sensowną robotę. W sensie za, norm- za taką, jakbym znalazł za taką kasę, co tutaj zarabiam, to może bym się pokusił, nie? Ale też musiałoby być tak, wiecie, no z sensem to zrobione, bo niektóre firmy to po prostu tragedia, nie? W niektórych firmach po prostu dzwonisz i wiesz, że jest kaszana, nie? To taka totalna, ja nie mówię, że u mnie jest jakiś rarytas, bo tak nie jest, ale a, ale kurde, w niektórych firmach naprawdę dzwonisz. Ja kiedyś jak dzwoniłem jako taki niedoświadczony kierowca, no to faktycznie nie wiedziałem, o co zapytać, jakie są moje takie preferencje, co będzie mi potrzebne do pracy tak naprawdę, jak ja, jak ja widzę tą pracę, co bym chciał i co bym chciał wyeliminować, bo są na przykład rzeczy takie, które bym chciał wyeliminować, na przykład te palety, nie? Mnie to wkurzają te palety, to jest szok. Zmiana tych palet to jest po prostu dla mnie jakiś dramat. I chciałbym się ich pozbyć, co nie? Nie, nie wymieniać tych palet, znaleźć taką firmę, w której się nie wymienia palet. Wiem, że są takie nawet na chłodniach. W ogóle pierwsza firma, w której pracowałem, nie wymieniała palet, ale no, o tym to nie będę dyskutował. <laughs> Tak, dlatego też mówię.
A, no, no gdzieś tam mam swoje jakieś już preferencje tego, gdzie bym chciał i jak chciał pracować po dłuższym czasie pracy, ale, ale ciężko jest coś znaleźć, nie? Jak coś już zaczyna coś odpowiadać, to wystarczy jakiś jeden minus, dwa, trzy minusy w danej firmie, duże minusy, które no, u mnie eliminują taką a, firmę z listy firm, w których chciałbym pracować, nie? Ciężko jest znaleźć. Szczególnie ciężko, znaczy tak, ja nie, nie szukam e, firm zagranicznych, tylko szukam polskich firm, żeby pracować u, żeby pracować u Polaka, ale ciężko coś znaleźć, naprawdę. A chciałbym, chciałbym. A na razie muszę się nacieszyć tym, co mam. Może kiedyś coś się zmieni. Już kurde, trzy lata tutaj jeżdżę w tej firmie. Sporo, nie? Jak na mnie to jest sporo. Ja już tak długo nie pracowałem w jednym w ogóle zawodzie, co dopiero w jednej firmie. <laughs> Ale na razie nie ma jakiejś tragedii. Zawsze mogło być lepiej, ale nie, nie jest najgorzej jeszcze w ten sposób. Może coś się będzie naprawdę chrzanić, to wtedy trzeba będzie myśleć o czymś innym. Czas pokaże, nie? Właśnie przed chwilą Walter Cops jechał, też kiedyś tam do nich dzwoniłem. Ale oni mają taką raczej specyfikację pracy chyba, że wyjazd, wyjazdową bardziej, w sensie dojazd do bazy jakimś busem, to tam pierdzielenia się. Ach. Ja nie, tak, do takiej roboty też się nie nadaje. <laughs> Jakieś dojeżdżanie gdzieś tam nie wiadomo gdzie, coś tam, kurde. Ale są tacy ludzie, co wiecie, no wsiadają w kilku do busa, no i oni, to są ich chwile życia, nie? Melanżyk jakiś tego, zawsze jakaś gadka na wesoło i tak dalej, spoko, nie? A ja raczej, raczej nie lubię takich, takich akcji, nie? Przeżyłem taką akcję wracając i jadąc do Anglii kiedyś autobusem. Wracając z, na święta i jadąc po świętach. A po, po ciężarówki do, do Anglii. No życie. Życie. No i moja średnia prędkość została definitywnie obniżona. Nie nadrobię tego. Niestety. Koreczek. Nie wiem, ile to potrwa, niby nawigacja mówi dwie minuty, ale to, to raczej, raczej tutaj jest kibel jakiś taki większy. A nie chcę mi się tutaj wyprzedzać, bo jest zakaz. A już z kilka razy widziałem tutaj radiowóz, on coś tutaj poluje, szuka. Widziałem raz busiarza ściągnęli, później znowu mnie wyprzedzali, chyba ze dwa razy nawet mnie wyprzedzali. Także wolę sobie darować. Dzisiaj tak tego lewego pasa nadużywałem zbyt mocno nawet w tej pierwszej mojej części pracy. Teraz sobie odpuszczam. Nie ma co tutaj się ścigać, szkoda mandatów, szkoda kasy na te mandaty, bo to mało nie jest, mało nie jest. Mamy godzinę w pół do osiemnastej.
I jakby dzień, widoczny dzień się skończył.
Za trzy kilometry zjedź w lewo.
Widoczny dzień się zakończył. Teraz już tylko po ciemku, po ciemku, proszę Państwa. Jeszcze tylko trzy godziny i dziesięć minut czasu na tacho i finito. Dobrze by było zrobić, bo teraz mam tak czterysta trzy, a czterysta dziewięćdziesiąt cztery kilometry do celu. A jak zostanie tam trzysta, nawet dwieście osiemdziesiąt, tak gdzieś bym wycelował, to będę w stu procentach zadowolony. Jutro na jedno tacho. Po prostu od razu po pauzie dziewiątce polecę prosto na rozładunek. Taki jest plan. Myślę, że to będzie odpowiednie. Dobra, akcja następująco wygląda. Jestem na parkingu, trzysta dwadzieścia kilometrów od rozładunku, ale nie mamy wyjścia. Wpisz kierowca jeden, kraj zakończenia. Oczywiście Belgia, bo już jesteśmy w Belgii. Nic nie nagrywałem, bo ciemno jak w... wiecie gdzie. E, także tak, słuchajcie. No co, idę się okąpać i widzimy się rano. Wczesnym porankiem będziemy wystartować, żeby na dziewiątą trzydzieści tam być. No nie wiem, czy się uda, wątpię, no ale zobaczymy. Może, kto wie. E, idę się kąpać. Dzień dobry, dzień dobry. Oj, zobaczcie sobie. Dziewiąteczka dochodzi, sześć minut, ja już jestem po obchodzie. Deszczyk sobie pada. O, odbijam się jeszcze nawet w szybie. Za chwilę dojdzie i startujemy, biorę się do roboty. Dobra, dziewięć godzin wpadło. Oczywiście od razu kraj rozpoczęcia. Belgia. Belgia, tak, Belgia. <laughs> I, i startu. I startujemy, proszę Państwa. Tak, tak jest. Dzionek wstał. We Francji już. Bo jesteśmy we Francji. Słuchajcie, mam sto dwa kilometry do celu. Zobaczcie, jak tam sobie dzień powolutku wstaje. Wiatraczki stoją, ale wieje. Ja, niektóre się coś tam kręcą, ale tak wiecie. O, tam jak się kręcą. O. Godzina czterdzieści siedem jeszcze na tacho. Jazdy. I sto jeden w tym momencie kilometrów. Myślę, że się powinienem wyrobić. Jak się nic nie spierniczy, to powinienem się wyrobić. Jeszcze nie wiem, jak tam dojazd do samej firmy, zjazd z autostrady, no ale, ale wydaje mi się, że powinno być git. Oby tak było. Jestem na miejscu, jak widzicie, dostałem pager. Jak, jak to pan powiedział z budki, będzie bip bip, mam podjechać pod bramę. Także czekamy na bip bip.
A, ale to drze ryja, ja pierdzielę, przecież to można wyskoczyć, zawału można dostać. Rampa dwadzieścia jeden i klin pod koło, to ważne, podobno. Elegancko, słuchajcie. To była szybka akcja. Spójrzmy tylko jeszcze na naczepkę. Zobaczcie, jak pusto, elegancko. Nie mam roboty na później. Zobaczymy, co to będzie. Na razie mam jechać na parking. Także ja się zbieram na parking nieopodal i widzimy się w kolejnym filmie. Może coś ciekawszego się wydarzy niż zwykłe życie i zwykła droga do Francji. Może coś takiego będzie. Zobaczymy. Jedziemy.